Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy niedzielę i wybieramy się... Jakieś zwierzątko było. I wybieramy się właśnie na rodzinną wycieczkę. Max, jak widać, prowadzi. Gdzieś nas zwiezie. Max, gdzie jedziemy?
Nie wiem. Do lasu.
Do lasu. Gdzieś jedziemy do lasu pospacerować. Jest co prawda chłodno, no ale trzeba się dotlenić troszkę po sobocie. <laughs> Aleksandro uśmiechnięty.
Siema.
Piotrek z przodu.
Hej, hej.
Max mówić za bardzo nie może, bo jest skupiony na drodze.
No.
I ja.
Izabella, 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 la, la, la.
Wyjątkowo siedzę z tyłu obok mojego synusia Aleksandrusia. Zadowolonego zresztą. Co robiłeś z rana już dzisiaj?
Nic.
Nic nie robiłeś. Jak można nic nie robić?
Normalnie.
Powiedz, co robiłeś.
Czekałem.
Nie czekałeś, oglądałeś.
Czekałem. No ale nie mogłem się za bardzo skupić.
Dlaczego?
Bo czekałem.
Na mnie?
Nie mógł się doczekać na wyjazd.
No.
A, nie mogę się doczekać, kiedy wyjdziemy z domu.
Gdzie nasz Maksymilian wiezie? Oto jest pytanie.
Też jestem ciekawa. Ma jakiś plan.
Nie.
Maksymilian, Maksymilian, gdzie nas wieziesz? Gdzie nas wieziesz dzisiaj? Tu. Piotrek, dzisiaj pani Zofia napisała ci, że jesteś człowiek orkiestra.
Tak?
Tak.
Wow.
<laughs> To co, pozdrawiamy panią Zofię?
Tak, pozdrawiam panią Zofię.
Miło tak przeczytać.
W tej chwili poruszamy się w kierunku lotniska Gütersdorf i z daleka widziałem właśnie, że jakiś samolot stoi, aczkolwiek może to być motolotnia, ale nie jestem pewien. Zobaczymy. Albo szybowiec, bardziej szybowiec, przepraszam. Max tutaj nas wiezie drogami takimi, ale chłopak się uczy. A jak tam ekipa z tyłu?
Dobrze, dobrze.
LOL.
Cukierki zajadają. Tutaj żeśmy kiedyś byli, to Iza tutaj latawcem sterowała. No ładny jednopłatowiec. O, pan wysiada. No chciałbym zrobić sobie taką koncesję na samolot. Jak Michał Wiśniewski ma. I pofrywać.
Widoki piękne.
Niesamowicie.
Prawie jak w Zakopane. <laughs> Tylko śniegu nam brakuje.
No.
Ale była skarpa. Max, ty ćwicz, ćwicz, bo na Biokową w nas zawieziesz.
Ło, Max się szykuje.
Naprawdę tam była skarpa, to wysoko. Kazałam moim dzieciom założyć czapki i proszę, patrzcie, jak oni ubrali czapki. <laughs> Przepięknie.
Aha.
Wyglądacie jak z Egiptu.
Martwiła się, że tak zimno jest, a ubraliśmy się dobrze.
To pięknie teraz wyglądacie. Jak wariaty jakieś dwa.
No to się kurde ubierała.
Przyjechaliśmy na parking, ale niestety nie mamy monet, żeby zapłacić za niego. <laughs> Więc musimy jechać w inne miejsce. Piotrek jeszcze szuka w samochodzie. Może coś tam wykmini. Masz? Dobra, ale zimno jest. Wiaterek wieje. Także no pięknie wyglądacie. No taką miniaturę zrobię. Fotkę zrobię. Uwaga. <laughs> Zrób trochę ręce tak szerzej jak Alex. Żeby ty dobrze masz, tak żeby tutaj było światło.
Godzina.
Uwaga, uwaga. <laughs> Jest, ale wyglądacie. Duży dosyć parking jest tutaj. Miejscowość się nazywa Waldenburg. Tam jest zamek. Ale my idziemy sobie do parku pospacerować. Pięknie wyglądają. Kaptury i czapki.
Max nie ma czasu.
Ściągnąłeś czapkę?
Ja też mogę ściągnąć.
Załóż czapkę.
To też nie jest no.
Nie. Idę szukać ojca rodziny. I co? Masz?
No wziąłem na godzinę.
Do której mamy? 13:58. Dobra.
Tak, ludzie mówią, że jedna godzina to za mało jest.
<laughs> Nam starczy z naszymi dziećmi.
Isa już z Aleksem wyrwała do przodu, a Max oczywiście hen daleko z tyłu został.
Idziemy właśnie aleją kasztanową.
I tutaj musimy przyjechać w lecie, jak będą kasztany kwitły, bo tu jest taka aleja kasztanowa. I naprawdę przepięknie to wygląda. I ruszamy na spacerek.
I na pewno.
Ktoś biegnie!
I
Dogoniłaś nas.
T.
Alex mówił, że ty rodziny pomyliłaś i idziesz z inną.
U. Musimy tempo zrobić, bo zimno.
Zimno, zimno.
No, czuję, że szczypię w palce.
No. Także ruszamy aleją kasztanową przed siebie. Powiedz jeszcze raz.
Że idziemy, patrzymy sobie, a sypią tu kasztany.
Aha.
Kasztanowce.
O kurczę. Wiecie, jak jest zimno? Jest bardzo zimno.
Ale my jesteśmy cześćcy młodzi i zaraz się rozgrzejemy.
No tak. Go, go, go.
Pobudzimy nasz metabolizm.
Chłopaki narzucili tempo, także idziemy bardzo szybko. Max, gdzie idziemy? Gdzie ty nas prowadzisz? Tam na górę. Mamy godzinę, zdążymy? Ja nie wiem, jak długo dam radę w takim tempie. Patrzcie, to jest takie... Musimy formę utrzymać.
Tak, musimy formę trzymać, bo nam pan dał wyzwanie, że mamy na Biokovo wejść na piechotę.
A pamiętam, tak.
Także szykujemy się.
<laughs> Nie pamiętam niku.
Musimy trzymać formę i trzeba zrobić ten challenge.
Pozdrawiamy pana. Widzi pan, jak nakręcił chłopaków?
Tak, weźmiemy
<laughs>
plecaki, jedzenie weźmiemy i idziemy na piechotę na Biokovo.
Tak. Uff.
Tak?
Ten odcinek będzie ziajający pewnie. <laughs>
Zimno szczypie, ale to się rozgrzeć.
Bo idę i zieje. Wiatr zaczął wiać bardzo, bardzo mocno. Także dzieje się. Uff. Zimno jest straszne. Nieprzyjemny wiatr. Ale o kondycję trzeba dbać. I trzeba się wybierać na takie rodzinne spacery. Mobilizować się nawzajem. Bo jak wiadomo, ruch to zdrowie. Także mobilizujcie tyłeczki i zamiast poranek przed telewizorem w niedzielę na spacerek się wybierajcie.
Dokładnie. Obejrzyjcie nasz odcinek z rana i później na spacer.
Tak, pomimo zimna, chłodu, wiatru, dobrze, że nie pada.
Ale dobre jest to, że teraz idziemy pod wiatr, a będziemy wracać z wiatrem.
Ruszamy. Tak, tak, tak. Bo twarz zamarza w tym momencie.
No gdyby nie ten wiatr, to było ok, a wiatr daje równo. Są młodzi
Ale spacerują ludzie, widać. Też. No mamy takie dosyć, dosyć tempo fajne. Jak tam? Z przodu? <laughs> A odwróćcie się na sekundę. Ślicznoty. Super wyglądacie.
kawalerowie.
No, popatrz. Aleks dogania Maxa.
A Alex wystrzelił.
Niewiele mu brakuje już.
Jak ja oglądam te nasze wcześniejsze filmiki, widzę, jak Alex jeszcze taki mały, a tu w ciągu roku taka szybka zmiana, no to naprawdę.
Co nie? A ty mi pokazałeś ostatnio taką fotkę ze sklepu, jak on trzyma owoca.
A, no to ten, cytryna taka specjalna.
A dasz mi tą fotkę, to pokażę ją teraz.
Dam, dam.
Ale malutki. <laughs> Fajny. A teraz wyrósł taki kawaler, chłopak wielki. Obaj są duzi. Czas leci. Kaczki pływają.
O, proszę, kaczuszki pływają.
Im to nigdy nie zimno.
To nie jest tak zimno. Hej.
Szlak Teich się nazywa. Teich to staw. Tak?
Tak.
Uwaga, auto jedzie.
Regeneracja.
Chwila.
Gdzie wy nas prowadzicie? Czy ktoś tu już wcześniej był?
Nie.
Ja też nie byłam.
A co?
Auto tędy na pewno auto się przejeżdża.
Czy wiemy, gdzie idziemy? Trochę dogonimy chłopaków, posłuchamy, o co tu chodzi. Co tam?
Myślimy, jak zaplanować dobrze trasę.
Aha.
Ja myślę, że trzeba jeszcze do dinera zajrzeć.
<laughs> Ale w domu jest zupa. Tato ugotował dzisiaj zupę
A dinner tylko jaki smak.
No, takie ma. Ły.
jarzynową, a na drugie będzie rybka, ziemniaczki i surówka spora.
Dinner to przystawka.
Dyner to przystawka.
Ja wam raz zrobię takiego tunela własnej roboty.
O!
Wow. Ale zobaczcie, jakbyśmy poszli tutaj mieszkać, gdzie przeszliśmy po nalot, to byśmy mieli gdzie chodzić.
No niby tak.
Teraz myśmy przejęli inicjatywę i skręcamy w lewo.
No bo w prawo nie ma gdzie. <laughs> Tak naprawdę.
Nie no, właśnie można iść tam. Ale ludzi, ale narodu.
Wow!
To idziemy w dobrym kierunku, będziemy szli przez tory.
Ciekawe, czy nam godzina parkingu starczy.
A mówiłem?
Mistrz. Ludzi idzie bardzo, bardzo dużo. Ojej! Oglądamy się, zgubiliśmy dzieci. O! <laughs> Gdzie nasze dzieci? A wiesz co? Prankują nas. Są! Za drzewo się schowali. <laughs> Pies was znalazł. <laughs> Siema, ale nas prankujecie. Teraz wiem, jaki tytuł odcinka dam. Zgubiliśmy dzieci w parku. <laughs>
No tu nas jeszcze nie było.
Nie, nie byliśmy.
No i proszę, jak Mak zaplanował nam wyjazd.
Pięknie.
No, okrężną drogą, ale gdzieś tam zawiózł.
No, tory są. Ciekawe, jak daleko zajdziemy.
No tu jest brama.
Mhm. Ale zrobili.
Ale fajnie to wygląda, jak Max się zadziała w łanie. On ta bluza biała mu tak fajnie dodaje tego.
On tak. Jakby nie miał tej bluzy białej, tylko kurtka, to by się zgubił w tym, bo wyglądał jak drzewo.
To się wiem, ale ta bluza fajnie mu daje.
Masz kolor drzewa teraz. Dotarliśmy do bramy. Chcą fotkę.
Na klar!
Piotrek ekipie będzie robił zdjęcie. <laughs>
Achtung!
Super. O, i tak nawet w pionie. Także przechodzimy przez bramę, tak? Idziemy prosto. I wchodzimy pod górę. Ło!
Częściej tu przyjeżdżać, bo to jest chodzenie na chodzenie.
Fajnie.
Proszę, i tutaj mamy grotę. O. No spokojnie by tu można było auto zaparkować. No, fajne, ciekawe miejsce.
I musimy ruszać dalej. No, spróbować dalej. 1795 rok.
Widziałem w drugą górę.
Co masz?
Widziałem w drugą górę.
No to idziemy w drugą górę.
No i co?
Na drugą górę, a nie w drugą.
A w drugą stronę w górę.
Wszyscy za mną. Grota zaliczona. Ale ekspresowy spacer.
A i mi ciepło.
Co masz?
Widziałem w drugą górę.
O, tutaj widać, jak rzeczka wpływa. A tu jest amfiteatr! Proszę, tu jest amfiteatr. Zabraknie nam czasu. To wygląda jak postmile. Zobaczmy, co to jest. Irminsäule. Mam taki plan, żeby tu wziąć rower i na rower przyjechać. Patrzcie, jakie drogi.
Wysoko jesteśmy, idziemy. Jaki czas? Ile mamy jeszcze?
24 po, czyli
Teoretycznie powinniśmy wracać.
24 minuty.
Idziemy.
Nie, do parkingu, bo 58.
Jak? 58.
To 34.
I jeden.
To ponad pół godziny.
Czyli fajnie było o tam zejść, to powinniśmy dać radę.
Tak.
Także musimy trochę przyspieszyć.
No ale na pewno musimy tu przyjechać jeszcze, bo to jest naprawdę dużo tego.
Tak, przyjedziemy tu z pewnością. Tereny przepiękne.
Izabela robi zaskoczenie, moment zaskoczenia i po prostu biegnie. O, leci jak samolot. Ja też lecę. Motylem byłem, ale przytyłem. 3, 2, 1, go!
To są dwa motyle, które przytyły. I będzie przebitka.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away.
Aleks, zobacz! Twój imiennik. Otto Aleksander. Aleksander nawet tak samo się pisze.
Co się tutaj dzieje?
I.
Co to za walki?
Nie ma.
Max, Alex, chodźcie zobaczyć. Otto Aleksander
Aleksander i Krysztolden.
umarł jak miał rok. Nawet nie cały, bo się urodził w sierpniu, a umarł w lutym.
Pół roku miał.
Pół roku.
Trochę więcej.
O kurczę. I to tak dziwnie, 28 się urodził, 27 zmarł. Ciekawe, kim był Otto Aleksander. Sprawdzimy. Ruszamy dalej w takim razie.
I dotarliśmy do mini amfiteatru. Zobaczcie, przez to stoi się tutaj po kamieniach. Do pieczary jakieś. Przejście tutaj. Wow! Wow! I proszę, zobaczcie, Izabela! Chyba mi się <laughs>
Za karę. Straszysz ludzi. <laughs> Ale przestraszył ludzi. W szoku byli, widzieliście?
No.
<laughs>
Mein Herr.
Ale ich przestraszyłeś. <laughs> Stoję sobie w ciszy, tak? Oni sobie idą, spacerują wzdłuż strumyka, a Piotrek wyskoczył. Patrzcie, i właśnie tu jest przykład, jak się niszczy drzewa. To jest piękny kasztanowiec. Podejdziemy, zaraz przeczytamy, jak się nazywa. Tak właśnie, szacunek dla drzew. Zaraz wam powiem.
Ja proszę sobie siąść na drzewo tylko.
Dobrze. Gemeine wrost kastanie. Z Macedonii. Kasztanowiec z Macedonii tu jest. Zaraz mu się spadnie.
O, a tu jakieś gospodarstwo. A jakiego wy jesteście zdania na temat tych drzew, że tam pan wchodził przed chwilą na drzewo, które jest z Macedonii, pochodzi, posadzone tutaj i tutaj jest wiele takich różnych drzew. I czy on powinien wchodzić na taki kasztanowiec?
Nie, straszne takie coś.
Straszne, nie?
No.
A ty?
Powinien się wstydzić.
Bez zdania.
I powinien za to mandat dostać, waszym zdaniem?
Co?
Moim też. A dlaczego? Bo to jest unikat, takie drzewo.
No.
Nie tylko w Niemczech, ale ogólnie w Europie. Prawda?
No.
Po takim spacerze już się od razu cieplej zrobiło, teraz spokojnie można było jeszcze ze 2 godziny chodzić. Już te ręce tak nie marzną jak po wyjściu z auta. Lepsze krążenie krwi
Czy można chociaż macie owczarka?
i człowiek może maszerować. I w parku od razu jest znak, że pieski powinny chodzić na smyczy. No myśmy mieli takich wiele przypadków u nas w parku, że ludzie puszczali duże psy i byli oburzeni tym, że zwraca się uwagę, żeby zapięli psa. A tu się zaczyna Eichen Aleje i cała aleja Eichen. No naprawdę fajny park. Jest fajne drzewo, jak byłem dzieckiem, to w parku u nas też były takie drzewa, że miały taką jaskinię i zawsze wchodziłem do środka. No teraz też bym się zmieścił, ale kurtkę pobrudzę. Ha. Proszę, i w drzewie wyrasta drzewo.
Tam na górze byliśmy. O, tam, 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 tam. Także fajnie, fajny, fajny spacerek. Jedziemy.
Wszyscy lekko zmarznięci, pełni ochoty, wracają do domu, aby zjeść zupę. Gdzieś przygotowałem zupę, taką warzywną, z kalafiorem, z brukselką. Mam nadzieję, że będzie wszystkim smakować.
Na pewno. Zjemy ze smakiem.
Lubię zupy gotować.
Ja lubię jeść.
No i widzicie, tutaj u mnie już ta kamera nie lata, a Izabela potrzebuje nowy telefon. Ostatnio byliśmy w MediaMarkt, oglądaliśmy fajny telefon. To będą dopiero filmy. O, zaraz dojedziemy do miejsca, tam troszkę wyżej. Jak jechałem do pracy, przez drogę przebiegały mi 3 ogromne dziki.
Jak hamowałem, włączyły mi się ABS-y, a jechałem tylko stówką i ledwo wyhamowałem przed nimi. A one nawet na mnie nie zwracały uwagi. Z lewej strony na prawą przebiegały dziki. Gdzieś one tutaj mają drogę, bo już nie pierwszy raz w tym samym miejscu przebiegają. Ale tym razem były bardzo blisko.
I po takim spacerku czas na zupkę, według Piotrka. Patrzcie, jaka gęsta jest mega. Warzywna z brukselką, z kalafiorkiem. Podana jest w talerzu, jeśli ktoś nas dłużej ogląda, kojarzy, talerze z Chorwacji. Tam, gdzie Polacy bili się w sklepie. <laughs>